Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj chciałam gotować też taka bułeczka, tak bardzo podobny do bodzy. Jeżeli kto bardzo lubi bodzy, ale nie umie robić, właśnie to jest dla Was. Tak bardzo prosto, ale smak podobny do bodzy. Tak, potrzebny mąka i tutaj tego farsz, mielone mięso i szczypiorek. Jest bardzo prosto przepis. 500 gram mąka, pół kilo mąka, 5 gram drożdży i 250 ml woda.
Woda, tak, tak, woda, woda.
I drożdży do ciepła woda i jeszcze jedną łyżeczki cukier.
Tak, cukier.
Powoli nalejemy. No i ciasto teraz już gotowe. Teraz ten ciasto może być leżeć, aż urośnie dwa razy tyle. Teraz smarujemy troszeczkę olej, żeby nie kleić na miskę. Przykryjemy i na ciepłe miejsce poczekamy, tak? No między tym czasie możemy smażyć tego mielone mięso. Tam szczypiorek trzeba pokroić na drobny. O, nalejemy olej do tego nagrzewanego tego patelnia. I pory imbir pokroimy na taki drobny. No i teraz dodajemy jedną łyżki sos sojowy ciemny.
Jeden łyżki sos sojowy jasny. Sos sojowy ciemny i jasny to już różnica jest. Ciemny to jest ciemniejszy, jasny no jaśniejszy. No ciemny jest bardziej tak słony, ostry. No i tyle. No dużo różnicy to no nie ma. No i mielone przyprawy 5 smaków. Tym 5 smaków w supermarket też można kupić. Tam są 5 smaków po chińsku, tak? Tak pisane?
Tak.
O, no. No i tutaj dwie łyżeczki sól. I jeden łyżeczki wegety. No i te mielone mięso już gotowe, teraz do talerz, czekamy na zimno. O i teraz ciasto już na dwa razy tak tyle. Już gotowy. Teraz trzeba ugniatać. Nie tak jak aż tak robimy, a ostatnie tego bułka, tak 10 razy może być dodać i mąka i tego, tak ugniatać, a tak też tak trochę może być ugnietać. Tak zrobimy taki okrągły. Teraz trzeba wałkować na taki okrągły albo kwadratowy, płaski. No na taki grubość, też bardzo cienki, też nie, taki, o, taki grubość. I teraz ten farsz, no ja już nazywa się farsz, to tak tutaj pokładamy na tak równiutko. No na taki równo tak położymy. I teraz szczypiorek. Szczypiorek, bo kroi na taki drobny. Tak? Teraz też równiutko tak wkładamy na górę. O i teraz od jednej strony Delikatnie tak naciskać. Tutaj też naciskamy, żeby tam sos nie ucieka. Z drugiej strony tak samo. I teraz pokroimy na równo kawałek. Właśnie pokroimy na taki kawałek. Kawałeczek. Teraz na parze. Tutaj musi być jeszcze troszeczkę poleżeć, tak około 15 minut trzeba poleżeć. Ok. No i teraz naparzymy. I na początku jest mocno ogień, mocno, najmocniejszy, a potem jak będzie już woda gotuje i w dym leci i wtedy na mniejszy, trochę mniejszy, 20 minut. No i teraz już gotowe po 20 minut i teraz wyciągamy do talerz. No właśnie, to już gotowe. To jest taka, tak jak bułeczka, tak jak smak, tak jak bodzy, ale no i łatwiejszy, tak jak bodzy. Nie trzeba tak, no niektórzy nie ma tej zdolności, bo w ogóle nie trzeba już tak męczyć, nie? No jest bardzo prosto. Przepis warto spróbować. Dziękuję, do zobaczenia.